Gdzie jedziemy, Bartuś?
Jedziemy przechytrzyć świat.
A tak naprawdę jedziemy zobaczyć żółwie. W Kostaryce spędziliśmy już 2 tygodnie. Karmiliśmy konie arbuzami i wiewiórki kokosem. Widzieliśmy aktywny wulkan i szliśmy dnem Oceanu Spokojnego. Zanim ruszymy dalej przez Nikaraguę i Gwatemalę aż do Meksyku, jedziemy wcześniej odwiedzić plaże, na których żółwie składają swoje jaja. Opowiemy wam coś o żółwiach.
Wczoraj, wchodząc na plażę, zauważyliśmy grupkę ludzi, którzy idą z wiaderkiem. Się później okazało, że to jest jakiś projekt, który opiekuje się żółwiami.
W tym wiaderku były żółwie, tam było 15-20 malutkich żółwi, takich malutkich, takich. I szli na plażę, żeby je wypuścić.
We're gonna release some babies. Rule number one, do you see the line that Heli made? Nobody's allowed. If you see water around you and the turtles, you're not allowed to move.
Ogrodzili kawałek plaży, żebyśmy my jako osoby oglądające nie mogli tam wejść i tym żółwiom przeszkadzać i po prostu je wypuścili. A my mieliśmy okazję patrzeć, jak te maleństwa idą krok po kroku w stronę wody, oceanu, ogromnych fal i to wszystko przy przepięknym zachodzie słońca.
Co jakiś czas fala podmywała te małe żółwiki, ale ostatecznie
Cały czas szły do przodu, cały czas wiedziały, gdzie mają iść. Nie cofały się, wiedziały, że mają iść w stronę oceanu.
ostatecznie wszystkie dotarły.
Wypuszczanie żółwi do oceanu to jest coś, czego nie spodziewaliśmy się zobaczyć, ale udało się nam. Jakimś trafem przydarzają się nam tutaj co chwilę jakieś wspaniałe rzeczy.
Zostaliśmy też poinformowani, że to jest grupa wolontariuszy, która patroluje plażę w nocy, patrzy, czy żółwie gdzieś złożyły jaja i te żółwie jaja przenoszą właśnie do tego ich schroniska, gdzie inkubują żółwie.
They collect the eggs, and they really need to move in a hurry. All the way back to the hatchery, and they're gonna put they have to recreate the nest. They try to make a perfect copy what the mama made.
To jest bardzo, bardzo, bardzo długi proces.
I
My widzieliśmy tylko urywek, ułamek tego, chociaż wczoraj również poszliśmy z tymi wolontariuszami na patrol plaży i przez prawie 4 godziny maszerowaliśmy po plaży nocą, bez żadnego światła, szukając jaj żółwi, żeby móc te jaja przenieść w bezpieczne miejsce, żeby się nie ugotowały w wysokiej temperaturze w ciągu dnia. Są ludzie, którzy zabierają jaja, zabijają żółwia i sprzedają jego Skorupę, to jest straszne.
Trafiliśmy na pierwszy patrol, w którym brał udział Dani.
Menadżer całego projektu.
Tak, wraz z dwójką rekrutów, którym robił szkolenie. Pytał się, czy chcemy iść z nim i mieliśmy w sumie też bardzo dużą dozę edukacji a propos jak żółwie składają jaja, jak można je znaleźć i jak wygląda ich ogólnie praca. Tak więc wielki szacun za to, co robią. Bo to nie chodzi tylko o zbieranie jaj żółwi, ale też mają inne projekty, na przykład Forestations. No, mają bardzo dużo ciekawych rzeczy do zrobienia i na pewno potrzebują pomocy, więc jakby ktoś z Was chciał do nich dołączyć, to dowiecie się jak od nas. Jesteśmy w Kostaryce, nieopodal plai Avellanas, a dookoła nas rozpościera się niesamowity widok
Las mangrowy, mangrove forest. Jest to taki wysuszony las.
na mokradłach.
Widoki są nieziemskie. Jest to od razu obok plaży. Słychać ocean. Wiatr wieje. Jest bosko.
A przez sam środek rozpościera się taka drewniana kładka.
Chodźmy na plażę. <laughs> Zjeść arbuza.
Pura sandia! Instruktaż jedzenia arbuza. Arbuza kroi się w pół. Rozłupujemy. Chyba że się nie da, ale da się, da się. O, arbuz najlepiej je się w dwójkę, tak więc Marto, zapraszam. To mój.
Nie tylko my lubimy arbuzy. Iguany chciały nas zastraszyć i zabrać nam posiłek. Nie daliśmy się. Odeszły. Na sam koniec pobytu w Kostaryce trafiliśmy na uliczny festiwal. Już jutro jedziemy do Nikaragui. Będziemy mieszkać u lokalnej rodziny, uczyć się hiszpańskiego i... Opowiemy wam o tym później. Do zobaczenia!
Pięknie.
Jest tu pięknie.
Tak nam tu pięknie. Pięknie. A mówiliśmy, że tutaj jest tak.
Pięknie? Bo jest.
Pięknie.
Jest.
Pięknie.
Jest.
Pięknie.
Pięknie.
Pięknie.